Śnieg, mróz, spóźniają się pociągi. A przecież ostatnio życzyłam Wam, żeby było cieplej. Nic z tego, zima jest, musi być zimno, jak mawia klasyk, za to u nas gorące tematy. Dagmara Kowalska, KolejTV, zapraszam. Na początek zdjęcia zimowe, które do nas ciągle przysyłacie. Pamiętajcie jednak o konkursie na zdjęcia kolei z egzotycznych wycieczek. Tę serię pięknych zdjęć przysłał nam Paweł Filipek. Oprócz składów PKP Intercity i przewozów regionalnych w zimowej scenerii jest tu kilka bardziej unikalnych pociągów. Te dwa zdjęcia przedstawiają pociągi na linii szerokotorowej LHS. Jest tu też dawny niemiecki skład spalinowy w województwie zachodniopomorskim i prywatni przewoźnicy towarowi. Do autora wysyłamy gadżety KolejTV.
Mój syn wracał z Berlina 3 stycznia pociągiem, który nie był ogrzewany i częściowo nie było w nim światła. I myślę, że takie sytuacje są najbardziej dolegliwe.
W skrócie informacji zajrzymy do Wielkiej Brytanii. Pojedziemy szybkimi angielskimi pociągami.
O zamówienie na budowę 16 składów elektrycznych dla Kolei Mazowieckich rywalizuje bydgoska fabryka PESA ze szwajcarskim Stadlerem. Oferty obu firm na budowę pociągów są bardzo podobne. PESA proponuje nowy pociąg Elf, a Stadler już używane przez Koleje Mazowieckie składy Flirt. Remont dworca w Radomiu, jak planuje PKP S.A., ma rozpocząć się pod koniec tego roku. To jedna z 33 stacji, której budowa jest finansowana z budżetu państwa. Koszt całego remontu to ponad 12,5 miliona złotych. Gruntowny remont pozwoli dostosować budynek do potrzeb niepełnosprawnych. Trzy nowe wiadukty w miejscu przejazdów jednopoziomowych zbuduje PKP PLK na linii Warszawa-Gdańsk w Nowym Dworze Mazowieckim. Najtańsza oferta budowy opiewa na prawie 67 milionów złotych. Wykonawca będzie miał rok na zbudowanie wiaduktów. Na brytyjskie tory wyjechały nowe szybkie pociągi Hitachi. Czas jazdy z hrabstwa Kent do Londynu skrócił się o ponad połowę. Pociągi jadą z prędkością 201 km na godzinę. W przypadku opóźnienia mogą pojechać nieco szybciej. Osiągają 225 km na godzinę. Japońskie składy mogą korzystać również z charakterystycznych dla Wielkiej Brytanii tras zasilanych z trzeciej szyny jak metro. Wówczas jadą wolniej, 160 km na godzinę. Koncern Hitachi planuje, że do 2013 roku wprowadzi kolejne swoje pociągi na magistrale z Londynu do Bristolu i z Londynu do Edynburga. Nowe szybkie połączenie to element przygotowań do letnich Igrzysk Olimpijskich w Londynie w 2012 roku. Te pociągi obsłużą ruch pomiędzy Londynem a wioską olimpijską w Stratford.
Nie odpowiadamy za pogodę i na to nie mamy wpływu i nie ma co się denerwować, tylko to trzeba przyjąć do wiadomości, że takie rzeczy się zdarzają. To jeszcze i tak nie jest taki duży kataklizm, bo są większe kataklizmy na świecie niż opóźnienie pociągów 2 czy tam 3 godziny.
Śniegu po kolana, zamarzają trakcje, spóźniają się pociągi, a zmarznięci, zdenerwowani pasażerowie czekają. Wszystko wygląda tak, jakby pracownicy kolei zapadli w zimowy sen. A jak jest naprawdę?
Oblodzenie przewodów trakcji elektrycznej i jej uszkodzenia to główne powody kłopotów kolei.
Przewód sieci trakcyjnej, który ma grubość mniej więcej 1 cm, został oblodzony czasem nawet na grubość 5 cm. Oczywiście to uniemożliwia ruch pociągów elektrycznych, a w przypadku wjechania w taki oblodzony przewód natychmiast następuje zwarcie i uszkodzenie sieci trakcyjnej.
Z około 3700 pociągów uruchamianych codziennie w Polsce PKP Intercity musiało odwołać 6 swoich pociągów. 300 kolejnych spóźniło się o kilka godzin, a 29 nawet o 10 godzin.
Na torach pracowało ponad 3000 kolejarzy, 2600 kolejarzy z PLK-i, 300 sieciowców, którzy centymetr po centymetrze ręcznie odkuwali sieć trakcyjną. W sumie 200 kilometrów oblodzonej sieci trakcyjnej, a trzeba wiedzieć, że to ręczne odkuwanie posuwa się z prędkością kilometr na godzinę.
PKP Intercity uruchomiło całodobową infolinię o opóźnieniach pociągów. Pasażerowie wszystkich składów opóźnionych o ponad godzinę dostawali bezpłatne gorące napoje, a na dworcach i w opóźnionych pociągach w Katowicach, Częstochowie i Krakowie byli częstowani bezpłatnymi posiłkami, których wydano ponad 10 tysięcy. Fatalna pogoda w całej Europie nie sprzyjała kolejom. Koleje niemieckie zawiesiły niektóre połączenia lokalne na Pomorzu, inne, w tym międzynarodowe z Holandią, notowały spore opóźnienia.
Miliard złotych. Tyle samorządy przeznaczą w tym roku na inwestycje kolejowe, pół miliarda na remonty i modernizację torów dorzuci nam Unia Europejska.
Marszałkowie zarezerwowali w swoich programach operacyjnych ponad 1 300 000 000 złotych unijnych pieniędzy na budowę i remonty ponad 1000 kilometrów torów. Pierwsze umowy na wykorzystanie środków unijnych zostały już podpisane. W ciągu 5 lat planowana jest realizacja 27 projektów współfinansowanych z funduszy unijnych w ramach regionalnych programów operacyjnych o łącznej wartości ponad 1 800 000 000 złotych. Wkład własny PKP PLK do tych inwestycji wyniesie około pół miliarda złotych. W tym roku spółka rozpocznie 18 projektów współfinansowanych przez samorządowców z unijnej kasy. Ich wartość to około 1 200 000 000 złotych, z czego dofinansowanie unijne przekracza miliard złotych.
Gotowi na kolejną podróż pociągiem wielkiej prędkości? Tym razem pokonamy Eurotunel łączący Paryż z Londynem. Szybkie pociągi Eurostar na tej trasie są bezkonkurencyjne.
Kolejowe terminale belgijsko-brytyjsko-francuskiej firmy Eurostar przypominają dworzec lotniczy. Tu nie można od tak po prostu wejść, zrobić sobie zdjęcia, pomachać rodzinie. Tu, przed wejściem na peron, wszystkim prześwietla się bagaże, wnikliwie sprawdza się dokumenty i jak na dworcu lotniczym trzeba oddać do przeglądu nawet pasek od spodni. A wszystko to dla bezpieczeństwa podróżnych.
Maksymalna moc silników ponad 12 tysięcy kW. Maksymalna prędkość 300 km na godzinę. Masa 750 ton. Droga hamowania 3 km 300 metrów. Liczba pasażerów prawie 800. Taki jest pociąg Eurostar High Speed. Pociąg, którym pojedziemy z Brukseli do Londynu.
Eurostar określony został przez fachowców, zapewne nie bez racji, jako najbardziej skomplikowany pociąg, który kiedykolwiek zbudowano. A to z uwagi na przyjęte rozwiązania techniczne oraz środki bezpieczeństwa. Każdy z takich składów podlega stałemu monitoringowi Centrum Kontrolnego w Lille. Ta kontrola nasila się szczególnie podczas podróży pod kanałem La Manche. Eurostar istnieje od 1994 roku. Takim 400-metrowym pociągiem na linii do Londynu w sierpniu 2009 roku firma przewiozła 100-milionowego pasażera. A to już dworzec St. Pancras w Londynie, otwarty w listopadzie 2007 roku po trwającej 6 lat przebudowie. Zainwestowano tu 800 milionów funtów. Z okazji otwarcia tego dworca na trasie Londyn-Paryż ustanowiono nowy rekord czasu podróży. Pociąg Eurostar pokonał 492 km zaledwie w 2 godziny, 3 minuty i 39 sekund. Już po roku eksploatacji brytyjskiego High Speed i nowego dworca w Londynie Eurostar pochwalił się swoimi sukcesami. W 12 miesięcy tylko na tej jednej trasie przewieziono ponad 9 milionów pasażerów, o 10% więcej niż rok wcześniej. Także i na tej trasie kolej zaczyna wygrywać z samolotami. Pasażerów zachęca do pociągów krótki czas jazdy oraz wysoki wskaźnik punktualności, wynoszący ponad 92%. To bardzo dużo w porównaniu do 65% wskaźnika punktualności linii lotniczych. W tym pociągu mechaników szkoli się tak samo jak pilotów, a o każdy etat maszynisty ubiegało się aż 400 kandydatów. Konduktorzy muszą znać minimum 3 języki.
Wbrew pozorom Eurostar nie oferuje wielkich luksusów. To tylko wygoda na poziomie dobrego autobusu. Ale przecież czy jest inny środek transportu, którym tak szybko dostaniemy się z samego centrum Londynu do samego centrum Paryża? Nie ma. I w tym tkwi przewaga kolei.
Cierpliwości, cierpliwości i jeszcze raz cierpliwości Wam życzę przy zimowym podróżowaniu koleją. I przypomnę tylko na koniec i trochę Was pocieszę, że nie tylko polskie koleje mają problem z tą okropną zimą. Do zobaczenia w przyszłym tygodniu.